Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Zaczynamy ze Starego Miasta, w sumie z głównego. Administracyjnie chyba bardziej będzie poprawne główne miasto, ale okej, jesteśmy generalnie w tej części miasta, <laughs> pomiędzy starym a głównym miastem. No i co? Lecimy w takim razie z kolejnym dniem i zobaczymy, co nam się w międzyczasie wydarzy. Ja, jak nie trudno się <laughs> domyśleć, przyjechałam na mieszkania. Dzisiaj są przyjazdy, idę sprawdzić, czy tam wszystko jest na mieszkaniach ok. Mam jeszcze na niektórych braki, wiem, co mam gdzie uzupełnić, więc muszę jeszcze przejść się do Rossmanna, bo ja w Rossmannie sobie kupuję takie tam podstawowe artykuły, bo on zawsze jest pod ręką. W ogóle musielibyście zobaczyć, jak wygląda mój bagażnik w samochodzie. Tam jest po prostu sklep chemiczny. Tam cała chemia do sprzątania, no bo ja zawsze kupuję coś na zapas, żeby mieć. Później się kończę, dorzucam i no jak tak otwieram ten mój bagażnik, to papiery toaletowe, ręczniki, płyny do kibelków i tym podobne. Marzę sobie, że może kiedyś przyjdzie taki czas, że będę właśnie otwierała samochód, a tam będzie ładnie, czyściutko wszystko poukładane, <laughs> bo niestety przy tych pościelach i tych wszystkich chemicznych środkach to jest nie do ogarnięcia. A ja tymczasem pomykam na rybaczki. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was pamięta te mieszkania. To jest taki już starszy, starszy blok, który jest tutaj właśnie no, na głównym mieście. I ja mam tutaj dwa mieszkania. Na dwóch piętrach tak się złożyło właśnie, więc to jest akurat przyjemne w zarządzaniu, jak tak człowiek musi przechodzić i może sobie łatwo też między piętrami czasem rzeczy przerzucić. Natomiast to są takie... Oj, widzicie, idę, nagrywam i zaraz spadnę w jakąś dziurę. Natomiast to są akurat takie bardzo, bardzo proste mieszkania. Ja wam je kiedyś tutaj pokazywałam, taki typowy standard naprawdę ekonomiczny. Ale teraz jak się tutaj zazieleniło, to naprawdę <laughs> uroczo to wygląda. Zimą to niestety w tych starszych częściach miasta potrafi wyglądać no tak sobie, trochę smutno. Natomiast no przyznajcie, że jak jest ta zieleń, no to ma to swój urok. Na rybaczkach za to jest taka moja ulubiona sąsiadka, pani Barbara. Ona tutaj pilnuje wszystkiego. Za każdym razem jak wchodzę na klatkę i czekam na windę, to pani Barbara się pojawia sprawdzić, kto w ogóle wszedł na klatkę. I zobaczcie, jaki tutaj w ogóle wisi komunikat. Miły lokatorzy, posprzątałam pety na trawniku, a tu patrzę, znowu są. Proszę nie rzucać, rosną kwiatki. Lokatorka. I teraz coś wam pokażę, bo jak się odwrócimy, to zobaczcie, co tutaj powstało. Widzicie to wiadro? Wiadro na pety. I tak nie ma porządku, słuchajcie. I tak pety leżą obok wiadra. To jest po prostu niesamowite. I powiem wam, że na przykład jeśli chodzi o tą panią, to ja akurat w pełni ją popieram, bo tutaj pod jednym z ostatnich filmów Na temat Biedronki, tej akcji w Biedronce. Może nie wszyscy kojarzą, tam był generalnie taki temat, że pan w Biedronce wyjadał sobie towar na stoisku warzywa, owoce. Ale nie tam, że spróbował jednego, tylko tu orzeszki, tu pomidorki i tak dalej, i tak dalej. Ja temu panu zwróciłam uwagę i tam się z tego wywiązała dyskusja, że jestem bezczelna, że zwracam uwagę starszej osobie, bo przecież on sobie może jeść w Biedronce, Biedronka nie zbiednieje. Ale nie o to chodzi. My tam wtedy też rozmawialiśmy, gdzie są granice takiego czepiania się i wtrącania się w życie innych, a w którym momencie uwagę należy zwracać dla dobra wspólnego. I powiem wam, że akurat jeśli chodzi tutaj o tą panią, to ja ją w pełni popieram, bo ona naprawdę stara się dbać o te tereny zielone tam obok, robi to za własne pieniądze, a robią to za własną kasę naprawdę. A później właśnie przyjdzie ci jeden z drugim i po prostu to zasyfi. I to nie jest fajne, bo to jest akurat takie nasze dobro wspólne, wszyscy tam chodzimy, mieszkamy, tak. No nie wiem, dobra, mi się to akurat w głowie nie mieści, tak, no ale mówią, że no nie wszystko na tym świecie musimy rozumieć, a <laughs> tak mi się wszystko kojarzyło. Też wam kiedyś opowiadałam, nie wiem czy pamiętacie, a propos tego, że wiem, że te panie robią to za własne pieniądze, to tak trochę z drugiej strony, bo kiedyś na jednym z podwórek pani akurat te kwiatki tam sobie pielęgnowała, ja tak podchodzę i mówię, że jakie ładne te kwiaty, że tak fajnie tutaj pani o to dba. Na co ta pani tak się obruszyła i mówi, pewnie, pewnie, ładne kwiatki, wszyscy tylko ładne kwiatki, ale żeby się dorzucić, to nikt nie da. I mi się wtedy tak niezręcznie zrobiło, bo ja tylko <laughs> chciałam skomplementować te kwiaty. No nie jestem członkiem tej wspólnoty, tak no zarządzam tutaj tylko tymi mieszkaniami, faktycznie nie dokładam się do tych kwiatków. A wyszło tak sobie. No dobra, żeby nie było, że tylko ja w kadrze, ale trochę Gdańska. Słuchajcie, idę w kierunku Madisona i zobaczcie, po lewej stronie, tu gdzie jest Hotel Mercure. Dla osób, które kiedyś dawno, dawno były w Gdańsku albo mieszkaliście w Gdańsku, a się wyprowadziliście, bo wiem, że są tutaj takie osoby, to zobaczcie, po lewej stronie, tutaj była ta nasza słynna dziura wstydu. Pamiętacie? I już jej nie ma. Jest zabudowana i są kolejne mieszkania i apartamenty. Chociaż akurat uważam, że tutaj to dobrze. Że ta dziura jednak żadną wielką atrakcją nie była. No a ziemię kupił prywatny inwestor. No wiadomo, że nie postawi tutaj terenów <laughs> zielonych, tak no. Wydaje pieniądze po to, żeby na tym zarobić. No miasto też musi zarabiać, ale to znowu też długi temat, też może w tego rodzaju dyskusje też nie wchodźmy przy tego rodzaju vlogach, bo to akurat takie lekkie daily vlogi. No, ale ja uważam, że fajnie, że ten teren przynajmniej teraz już żyje, tam na dole są lokale usługowe, więc i w tej części mam nadzieję będzie się za niedługo więcej działo, więc ten ruch też się rozłoży, ruch turystyczny mam na myśli, na różne właśnie części tego starego i głównego miasta. A jak już przy Madisonie jesteśmy, ja akurat wchodzę bocznym wejściem do Invicty. Zobaczcie, tam po lewej stronie piekarnia gruzińska. No, coś nowego w Gdańsku. Wczoraj akurat o tym czytałam, także za chwilę jak wyjdę z Invicty, to podejdę sobie. Jestem wielkim miłośnikiem kuchni gruzińskiej, mimo że w Gruzji nigdy nie byłam. A jakbym była, to dopiero bym się pewnie kuchnią zachwycała. Także tam za chwilę jeszcze podejdziemy.
Zobaczcie, idę z zakupami. Mam haczapuri z serem i ze szpinakiem i mam tam puri chyba, tak? Jak dobrze pamiętam, chlebek gruziński. O, ale jedzenie może cieszyć. No a co powiecie na kawałek Starego Miasta, ulica Długa i Długi Targ. Na skrzyżowaniu zobaczcie, ile nas tu jest, a jest środek tygodnia do południa. A spójrzcie, rzeczy, które przed chwilą było widać z przymierzalni, to co ze mną wyszło, to są rzeczy z H&M-u, sukienka w panterkę, taka plisowana i body, słuchajcie, w taką zebrę. To body w ogóle pasuje mi genialnie na strój kąpielowy. Ja nie mogę sobie nigdzie znaleźć stroju kąpielowego, który by mi pasował, a to body po prostu leży idealnie. I zastanawiam się, czy nie zrobić z niego po prostu stroju kąpielowego, zwłaszcza że to jest taki nieprześwitujący materiał. Nie wiem, jak on się jeszcze pod wpływem wody zachowa, chociaż nie, no prześwitywać nie będzie, bo jest duży, duży wzór, więc nie wiem, czy nie będzie mi robił właśnie za strój kąpielowy. Jeszcze się zastanowię. No i właśnie taka sukienka w panterkę. No, ale to słuchajcie, to się jeszcze zastanowię, bo no, przeszłam się po sklepach, żeby w ogóle właśnie zobaczyć coś, takie zwierzęce motywy, panterki, zeberki i tym podobne, tak, no bo to teraz takie w trendach i żeby coś takiego trendowego sobie Kupić jakiś drobiazg. I teraz powiem Wam tak, jak ja widzę u kogoś stylizację właśnie z taką panterką, mi się to naprawdę mega podoba. Naprawdę są dziewczyny, które potrafią świetnie ograć, no bo tu jest też taka cienka granica, tak, między tandetą a tym, żeby wyglądać stylowo. No i jest mnóstwo takich stylizacji, gdzie dziewczyny po prostu w ubraniach w takie zwierzęce printy wyglądają po prostu genialnie. Bardzo, bardzo mi się to podoba. I bardzo mi się właśnie ta sukienka w tą panterkę spodobała. Natomiast, kurczę, tak jak czasem rozmawiamy, wiecie, czasami ma się w głowie po prostu zakodowane coś. Ja tak mam na przykład z panterką. <laughs> Do czego zmierzam? Panterka to mi się zawsze z Peggy Bundy kojarzyła. No i po prostu z kiczem. <laughs> I zastanawiam się, ja wiem, że ją można fajnie ograć, ja wiem, że ona świetnie będzie wyglądała z lnianą marynarką na przykład i że to może naprawdę wyglądać fajnie, elegancko, niekoniecznie tandetnie, tylko zastanawiam się, na ile to coś takiego, co mamy tam w głowie z tyłu, jakieś skojarzenia, są później w stanie nad tym jakoś tak zwyciężać, bo żeby nie było tak, że no o, i się zaplątało. Raz jeszcze. Mam nadzieję, że rozumiecie, do czego zmierzam. Szybko myślę, szybko mówię. Chodzi mi o to, czy właśnie takie myślenie, które mam gdzieś tam z tyłu głowy, nie spowoduje, że ja jej po prostu nie będę nosiła, bo będę się w niej źle czuła. Mimo że z jednej strony będę wiedziała, że wyglądam fajnie, bo się sobie będę na przykład w tym podobała, to z drugiej będę gdzieś miała taki panterka, tandeta, kicz i tak dalej, i tak dalej. I nie wiem, tutaj ta granica jest dla mnie bardzo, bardzo płynna. Muszę się zastanowić. Niech ona chwilę poleży, tak jak mówiliśmy, słuchajcie, ta sukienka kosztowała raptem, no to jest w ogóle nasz ulubiony materiał, <laughs> tak? To jest poliester. Tutaj nie ma szału, natomiast ona jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Fajnie ta góra się układa, tutaj akurat to wycięcie na rękawie jest takie akurat, że tam pół stanika nie wystaje. Długość jest po prostu moja idealnie za kolano, więc bardzo, bardzo mi się podoba. Ja miałam akurat rozmiar S, tak jak widzieliście. One są teraz na przecenie, bo one są za 60 zł, ze 139 przeceniona na 60 zł. Jest ciężka, więc nie będzie jakoś specjalnie na wietrze podwiewała. No nie ma konieczności halki, bo jest wzorek, więc nic nie prześwituje. Ale nie wiem, zastanowię się. Bardzo mi się podoba, ale tak jak rozmawialiśmy, ja nie chciałabym, żeby mi coś wisiało w szafie, bo strasznie tego nie lubię. Więc jeszcze po prostu do przemyślenia na chłodno. A drugie właśnie to, co Wam pokazałam, to jest to body. Body z kolei tam kosztuje 4 dyszki. I pomyślałam sobie, najpierw właśnie wzięłam z myślą, że a może po prostu właśnie bluzka, żeby trochę tego było mniej, przy takiej, no bo tutaj mamy tą zeberkę, tak? Żeby było mniej w sensie, że dobra, ubiorę sobie czarne spodnie, czy chociażby dżinsy, tak jak miałam dzisiaj, no i po prostu u góry będzie ta zeberka, tak? Więc nie będzie ten wzór taki bardzo, bardzo rzucający się w oczy, a jednak coś ciekawego, coś się będzie działo. No mówię, trochę podpasował też jako strój kąpielowy, bo <laughs> całkiem fajnie to body leżało. Więc tutaj też się muszę zastanowić, chociaż to myślę, że akurat ze mną zostanie, że wykorzystam właśnie albo jako strój i myślę, że jako bluzkę to akurat bym nosiła. To się ładnie układało tutaj na dekolcie, akurat w rozmiarze mi pasowało, to chyba też mam eskę, tak, też jest akurat Akurat eska. No, to zobaczę jeszcze, co z tym zrobię. Mam już poprasowane teraz <laughs> rzeczy przez ten test stacji parowej, więc planuję nagrać właśnie tą aktualizację szafy, to zobaczycie właśnie, co w tej szafie się aktualnie znajduje. Jeżeli czegoś nie ma, a kojarzycie, że wcześniej kupiłam, no to później będę mogła się odnieść właśnie, co z tą rzeczą było nie tak i dlaczego jej już w szafie nie ma. No bo tak jak nieraz rozmawialiśmy, no ja się staram nad tą zawartością panować, żeby tego tam nie było za dużo, bo im więcej, tym paradoksalnie później trudniej się ubrać. Maja? No właśnie, koty. No, dobra, to by <laughs> chyba było na tyle, jeżeli chodzi o ubrania. Taka sukienka właśnie w panterkę i body w zeberkę. W zeberkę, no. Nie, powiem wam, jestem po prostu dzisiaj nieprzytomna. No jestem autentycznie nieprzytomna. Idę się po prostu napić kawy. Cały czas za mną chodziła, w końcu nigdzie na tą kawę nie poszłam. Nie wiem, czy ja to tutaj mówiłam, chyba nie. W ogóle powiem wam, że dzisiaj rano się obudziłam z takim dziwnym strasznie uczuciem takiego poddenerwowania w środku. Nie wiem totalnie z czego to wynika, czy tak macie. Ja tak mam od czasu do czasu, że po prostu się budzę i mimo, że na przykład nie jest na ten dzień nic tam specjalnie zaplanowane, nie mam jakichś, nie wiem, stresujących sytuacji przed sobą, to budzę się z takim jakimś uczuciem lęku i strachu. I dzisiaj właśnie taki jakiś niepokój mi od rana towarzyszył. Zadzwoniłam do mamy, zadzwoniłam do taty, bo mój tata jest na wyjeździe akurat, czy wszystko w porządku, zadzwoniłam do Pawła, czy nic tam się nie stało, to jeszcze wszystko okej, bo był w pracy. I tak jakoś właśnie przez cały ten poranek się czułam nieswojo, nawet jak jechałam właśnie do pracy na Stare Miasto, no to jeżdżę przy muzyce klasycznej, teraz znowu tak uspokajam emocje, też tak się starałam powoli jechać, żeby nie prowokować żadnych zdarzeń, bo jakiś ten niepokój mi towarzyszył. Ale na szczęście to się rozmyło, natomiast to tak mi po prostu jakoś muli od rana. Może to też kwestia ciśnienia, nie wiem, może człowiek reaguje, ale chyba po prostu wypiję sobie kawę i może to mnie troszkę postawi na nogi, bo tak nawet jak patrzę na siebie, jak mówię, to jakaś taka śnięta z lekka. Bo chyba o tej muzyce klasycznej też wam tutaj mówiłam a propos tego prowadzenia, bo ja mimo, że jestem młodym kierowcą, no bo nie jeżdżę jeszcze roku czasu, tak po tej takiej no 16-letniej przerwie, to powiem Wam, że ja się już zupełnie nie boję jeździć. W sensie naprawdę fajnie się czuję za kółkiem. Nie, znaczy w sensie nie ma we mnie jakiejś takiej brawury, tak? Ja mam sporo pokory do tego, co się na drodze może wydarzyć i jestem świadoma tego, że moje umiejętności to jest jeszcze tyle, tak? Bo wiele zdarzeń mnie jeszcze na drodze nie spotkało, no to doświadczenie zdobywamy w praktyce, natomiast nie ma we mnie takiego lęku, tak? Ja jeżdżę bardzo dynamicznie, nie mam problemu, żeby tu się włączyć, tu się włączyć, tu wyprzedzić, tu przejechać i tak dalej. I jestem taka bardzo gadatliwa, jak prowadzę, jak się ze mną jedzie, to zawsze każdy, kto jest pasażerem obok, mówi: Boże, tobie się po prostu buzia nie zamyka, ty mówisz, mówisz i mówisz, no bo ja cały czas mówię do wszystkich wokół, którzy są chłopaki, chłopaki, jedziemy, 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 panowie, nie stoimy, no i zobaczcie, nie zdążymy na tym zielonym przejechać, no bo tak wolno ruszają na tym zielonym, no czy to już nie można by się przygotować i na tej jedynce być, czemu to tak wolno idzie i tak dalej, i tak dalej. I ja tak gadam, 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 tak, no bo faktycznie ta moja jazda jest dość dynamiczna i ja od razu reaguję na to, jak się światło zmienia i tak dalej.
I tak dalej. No natomiast tak przez ten weekend majowy właśnie jak tam parę razy była okazja, że Paweł ze mną jeździł jako pasażer, ja prowadziłam, to stwierdził, że powinnam chyba jednak troszeczkę ostudzić emocje, że dynamika dynamiką, ale ja tutaj zaczynam iść trochę w złym kierunku. <laughs> Tak powiedzmy, więc wzięłam to sobie bardzo do serca, tak, i od poniedziałku właśnie znowu wróciłam do terapii muzyką klasyczną. Naprawdę, jeżeli właśnie macie problem z emocjami na drodze, macie partnera, który ma problem z emocjami, naprawdę włączcie po prostu muzykę klasyczną. No tak tam nie macie płyt RMF Classic, ja jeżdżę na RMF Classic po prostu. Już właśnie kiedyś tak zrobiłam, jeździłam właśnie na muzyce klasyczną, później przerwałam i wróciłam na moje playlisty na Spotify, a tam jest często bardzo dynamiczna muzyka. Teraz Maja nam tutaj wchodzi z kolei z tyłu. Coś Wam pokażę. Tak to wygląda w drugą stronę. Ja tutaj na książce mam podłożony aparat właśnie. Ja to sobie przyszła Majusia monitoring osiedlowy robić. Dobra, ja odstawię tą kamerę, ale Maja, żebyś mi jej czasem nie strąciła. No i zgubiłam oczywiście wątek, no i wiedziałam, że tak będzie. No ale generalnie jeździłam przez jakiś czas właśnie na klasycznej, później przerzuciłam się właśnie na moją playlistę taką bardziej dynamiczną i z powrotem jednak wracam. To chyba nie jest tak, że to po prostu chwila czasu i człowiek się uspokoi, ale że to trzeba w trybie ciągłym słuchać właśnie muzyki klasycznej. No słychać te koty, no to jest dom z kotami, no inaczej się po prostu nie da. Akurat takie godzinki nienawiści, jak to ja mówię, tutaj się ganiają. No więc klasyczną bardzo polecam, właśnie jeżdżę i dzisiaj też tak trzymałam się właśnie prawego pasa. Kaśka, nie wyprzedzaj, jedź spokojnie prawym, zdążysz, nie musisz, powolutku. No więc tak się stało.
No i właśnie tak to teraz wygląda, więc mam nadzieję, że od tego momentu po wypiciu tego kubełka będzie mi już po prostu tylko lepiej.
Dobra, jak już dzisiaj trochę o ciuszkach, to słuchajcie, a propos tego filmu, o którym wspominałam, aktualizacja szafy, bo jeżeli jesteście tutaj właśnie od niedawna, to na kanale są takie vlogi na temat zawartości mojej szafy. Idziemy sobie wtedy po kolei i omawiamy, co się tutaj znajduje, a że ta szafa ewoluuje, <laughs> więc trochę się tu ostatnimi czasy pozmieniało. Ja w ogóle mam taki system, zobaczcie, wiszą spodnie, wiszą spódnice, one wiszą też kolorami, ale też rodzajami spódnic, sukienki, później też kolory, biała, beżowa, żółta i dalej kucie mniejszym. Są sweterki, no i są wszystkie, wszystkie bluzki i jeszcze tam u góry jest takie piętro dla sweterków. I to sobie za niedługo omówimy. Tamten vlog akurat właśnie na temat szafy cieszył się bardzo dużą popularnością, co było mega miłe dla mnie. Wiecie, fajnie nagrywać, wiedząc, że to się podoba. I że jest chętnie oglądane przede wszystkim, tak? Bo jak już się poświęca czas na to nagrywanie, no to fajnie wiedzieć, że jesteście, że komentujecie i że rozmawiamy i że to ma właśnie jakiś sens. Stąd tak jak już w komentarzach rozmawialiśmy,
Pojawi się właśnie aktualizacja, to sobie porozmawiamy o tym, co się sprawdza, takie to moje ulubione marki. Wiecie, że ja noszę bardzo dużo Kosa, bardzo lubię markę COS, jest sporo ubrań z Zary, jest H&M, jest Massimo, jest kilka takich moich ulubionych marek, o Risk Made in Warsaw, t-shirt, jeśli chodzi o polskie marki i przy okazji tego vloga właśnie tą szafę sobie omówimy. Także jak ktoś jest zainteresowany takimi ubraniowymi tematami, to tak komunikuję, że w tym tygodniu postaram się właśnie tego vloga nagrać. No dobra, teraz to już by chyba było wszystko, jeśli chodzi akurat o ten daily vlog, tak żeby tutaj nie przeciągać. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i będziemy się widzieli w kolejnym filmie. I chyba kawa pomogła Wam, powiem, bo tak jakoś trochę życia we mnie więcej tchnęło. Dzisiaj w ogóle jest środa, to też taki, ja teraz jak wiem, że Was tutaj jest więcej nowych osób, więc ciągle podkreślam, jeżeli ktoś o czymś nie wie, tak żeby wszyscy tutaj byli na bieżąco i żeby nam się jakoś fajnie razem żyło. My w środę mamy tak zwane randki małżeńskie. No, jest coś takiego. Wiecie, żeby w tej zabieganej codzienności znaleźć jakiś taki czas też dla siebie, no bo w tygodniu często się widujemy wieczorami, bo każdy tam jest zajęty swoimi obowiązkami, a środa to jest taki dzień właśnie, kiedy nie ma po południu żadnych obowiązków, przynajmniej tak się staramy ten dzień poukładać, tak żeby to popołudnie było wolne. I dzisiaj właśnie za chwilę Paweł wróci i zobaczymy, jak sobie jeszcze tą środę zorganizujemy. To może być wyjście do kina, to może być wyjście gdzieś tam, nie wiem, na jakąś kolację, na kawę albo na spacer po prostu. No generalnie chodzi o to, żeby spędzić ze sobą trochę więcej czasu, tak po prostu porozmawiać, nadrobić jakieś zaległości, które tam się z tygodnia nazbierały, no po prostu wspólnie spędzić czas. No taka nasza związkowa tradycja właśnie, małżeńskie randki, małżeńskie środy. Także czekam właśnie za chwilę, Paweł wróci, a jeszcze może mi się uda w międzyczasie zmontować tego vloga. Dobra, teraz to już naprawdę wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i widzimy się przy kolejnym vlogu.